La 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 la. Lody, lody do lizania, do lizania są tak smaczne. Lody, lody atrakcyjne, do lizania takie fajne. Dziewczyny wiedzą, co jest fajne, dziewczyny znają, co jest super. Nie tylko w lecie, ale zawsze, dla chłopaków jest najlepsze. Lody, lody do lizania, do lizania są tak smaczne. Lody, lody atrakcyjne, do lizania takie fajne. Dziewczyny kochają słodkie lody, dziewczyny marzą o nich długo, bo są dobre i rozkoszne. Lody, lody zawsze pyszne. Lody, lody do lizania, do lizania są tak smaczne. Lody, lody atrakcyjne, do lizania takie fajne. La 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 la. Lody, lody do lizania, do lizania są tak smaczne. Lody, lody atrakcyjne, do lizania takie fajne, do lizania takie fajne.